Cześć, nazywam się Joanna Rosiek i jestem Agile H R Coachem i licencjonowanym trenerem Agile H R Community. Zapraszam Cię dziś na drugi odcinek Sposobu na teraz, kontentu wideo, który wjeżdża co czwartek na grupę Agile H R Teraz na Facebooku. Jeśli oglądasz ten odcinek na YouTubie, to koniecznie wpadaj do naszej grupy, będziesz go dostawał jako pierwszy. Link do grupy znajdziesz na dole. No i co, klik i jesteś z nami. Dzisiaj w drugim odcinku odpowiem o zwinności emocjonalnej. Seria Sposób na teraz to seria, która pomaga zespołom H R szybko adaptować się do zmieniającej się rzeczywistości, do funkcjonowania w czasach kryzysu, do ciągle zmieniających się z dnia na dzień potrzeb biznesu. Dzisiaj o zwinności emocjonalnej. Dlaczego o zwinności emocjonalnej? Zwinność emocjonalna to jest umiejętność zarządzania emocjami w taki sposób, byśmy mogli szybko się adaptować i dostarczać wartość realną dla klienta. Jeśli mówisz, że jesteś agile, a nie rozmawiacie w firmie, w zespole pracującym nad projektami o emocjach, no to tylko mówisz, że jesteś agile. Dlaczego? Dlatego, że emocje są podstawą funkcjonowania nas jako ludzi. Kto dostarcza projekty? Kto pracuje w zespołach projektowych? Ludzie, prawda? Ludzie nie funkcjonują bez emocji. I jeśli mówimy o konieczności szybkiej adaptacji o, i o, tak jak wspomniałam wcześniej, rozumieniu potrzeb klienta i dostarczaniu realnej wartości, która odpowiada na te potrzeby klienta, to musimy sobie radzić z takimi emocjami jak wstyd, frustracja, lęk czy niepewność. Dlaczego? Dlatego, że jeśli agile to adaptacja, to znaczy, że musimy oddać produkt do testowania, zanim on będzie tak zwany wycackany, tak? Czyli dopracowany do, do ostatniego szczegółu. W Agile mówimy też, że jeśli nie wstydzisz się swojego produktu, to znaczy, że oddajesz go za późno. Czyli najprawdopodobniej wpadłeś w, w taką postawę perfekcjonizmu i pracowałeś nad tym produktem zdecydowanie za długo, zamiast dać go wcześniej do testowania do klienta, no i zapytać o jego rzeczywiste doświadczenie z tym produktem czy z tą usługą.
Skoro musimy doświadczać i doświadczamy takich emocji na co dzień, jak wstyd, frustracja, lęk i niepewność, nie tylko w Agile'u, umówmy się, to, to nie są emocje, które, które wtedy doświadczamy, natomiast w Agile'u wychodzą zdecydowanie szybciej i mogą wyjść zdecydowanie szybciej, bo możemy je zdiagnozować na daily, możemy je zdiagnozować razem w zespołach. Jeśli, jeśli mówimy o takich emocjach, to dobrze jest mieć pod ręką metody, które możemy zastosować po to, żeby poradzić sobie z emocjami. I po to, żeby emocje nam służyły, a nie żebyśmy my funkcjonowali sterowani przez emocje. Jakbyśmy mieli tutaj sznureczki i my jesteśmy taką pacynką sterowaną tymi sznureczkami, a te sznureczki to właśnie emocje, to żeby te emocje nami nie sterowały, czy ta ręka trzymająca te sznureczki, te emocje, to żeby emocje nami nie sterowały, żebyśmy my umieli użyć emocji do tego, żeby funkcjonować efektywnie, to dzisiaj opowiem Ci o metodzie Emotional Agility, bo tak się nazywa oryginalnie po angielsku, zwana zwinnością emocjonalną, czy też sprawnością emocjonalną. Jej autorką jest Susan David. Pokażę Ci teraz planszę, która pokazuje to podejście. Susan David napisała taką książkę, która w języku polskim przetłumaczona jest jako Sprawność emocjonalna. Pokażę Ci tą koncepcję w języku angielskim, ale opowiem o niej po polsku. Dlaczego w języku angielskim? Dlatego, że uważam, że oryginał to oryginał i ja osobiście, ponieważ płynnie porozumiewam się w języku angielskim, to wolę zobaczyć, jak nazwane zostały poszczególne kroki i czego dotyczą te poszczególne kroki w oryginale, zamiast tłumaczenie polskie, tym bardziej, że uważam, że tłumaczenie polskie książki nie jest do końca trafne, aczkolwiek samą książkę bardzo polecam. Oczywiście jej link do niej też znajdziesz w opisie tego filmiku. Ale do rzeczy. Zwinność emocjonalna to cztery kroki, czyli w zasadzie ta metoda radzenia sobie z emocjami zwana zwinnością emocjonalną to cztery kroki. I Susan David mówi po pierwsze, stań w tych emocjach, uświadom je sobie. To jest etap showing up. Label your thoughts and emotions, czyli nazwij emocje, które teraz czujesz. To jest prosta odpowiedź na pytanie, co czuję. I wydawałoby się, że to jest takie proste, natomiast spróbuj sobie zadać teraz pytanie, co czujesz? No i okazuje się, że nie zawsze jest to takie oczywiste, co ja czuję. Praktykowanie tego kroku i ciągłe nazywanie emocji pomoże Ci lepiej radzić sobie z emocjami, no bo grunt to wiedzieć, o co mi chodzi, prawda?
Więc pierwszy krok to po prostu nazwij to, co czujesz. Drugi krok, stepping out, a stepping out, czyli zaakceptowanie Twoich myśli i emocji, niezbytnie identyfikowanie się z nimi, jest takim krokiem, który pozwala nam złapać dystans, czyli step out. To tak jakbyśmy mieli stanąć trochę obok siebie, tu mam trochę miejsca, to Wam tu pokażę, stanąć trochę obok siebie i spojrzeć na siebie z perspektywy takiego świadka, trzeciego świadka, tak? Czyli kogoś, kto na mnie patrzy. Co ta osoba czuje i jak to jest tak się czuć. Nad w tym kroku pomaga również takie uświadomienie sobie, że nie jesteś tą emocją. Emocje są czymś, co nam się przez nas przepływają. My je odczuwamy, ta siła tych emocji bywa różna, czasem bardzo, bardzo e, mocna, natomiast za chwilę te emocje e, przestaną mieć taką siłę i jeśli tylko potrafimy sobie z nimi poradzić, mają też tendencję do nakręcania się, na przykład szczególnie lęki i szczególnie teraz w czasach COVID dziewiętnaście. Więc stepping out to jest taka umiejętność spojrzenia na siebie z perspektywy trzeciej osoby, która potrafi zobaczyć tą osobę, która czuje i uświadomić sobie, nie jestem tą emocją, ja jedynie ją teraz odczuwam. I jak już to mamy, czyli nazwiemy emocję, uświadomimy sobie, że ją czujemy, ale nią nie jesteśmy, to kolejny krok to jest walking your why, czyli pójście za swoim dlaczego. Kojarzycie pewnie Simona Sineka, który mówił o tym, jak, o, o, o właśnie o swoim dlaczego, co jest tym moim dlaczego. I to jest symbol takiej naszej wartości i czymś, czegoś, za czym na co dzień podążamy. I tutaj walking your, your why jest takim etapem, kiedy mm, działamy w zgodzie z własnymi wartościami, bądź też z zasadami, które są wyznaczone, dlatego że teraz w czasach kryzysu wiele firm ma wypracowane takie zasady funkcjonowania w kryzysie, więc to też mogą być te zasady, kiedy dzieje się coś, do czego musimy się szybko dostosować i okazuje się, że no nie mamy czasu na zbyt długie myślenie i zastanawianie się. To jest charakterystyka działania w chaosie według modelu Cynefin Model. To no musimy sobie, musimy szybko podjąć, podjąć działanie i potrzebujemy czegoś, co się szybko chwycimy. To mogą być nasze wartości, to, to też mogą być zasady wypracowane przez firmę w trakcie kryzysu, jeśli oczywiście są spójne z naszymi wartościami, bo jeśli nie są, nie będziemy chcieli w zgodzie z nimi działać. I to jest taki krok, kiedy w świadomości tego, co czuję i w byciu takim zdystansowanym już do tych emocji, nie działam na emocji, ale wybieram w zgodzie z wartością. To jest taka milisekunda, gdzie zastanawiam się, okej, to w Działając na emocji zrobiłbym tak, ale w zgodzie z własnymi wartościami to jednak inne rozwiązanie przychodzi mi do głowy. I po tym kroku, kiedy już wiemy, co powinniśmy zrobić, Susan David mówi: ok, to zacznij od małego kroku, small steps forward, czyli zacznij od czegoś malutkiego, co możesz zrobić już, żeby wdrożyć kolejne rozwiązanie. Ponieważ to, co jest do zrobienia, może nam się wydawać bardzo dużym, dużą kobyłą, czymś, co wygląda na wielkie, niewykonalne i trudne do udźwignięcia. Więc żeby nie poczuć się tym przytłoczonym, to pomyśl, ok, to w zgodzie z moimi wartościami, jaki będzie mój jeden konkretny krok. Jeden konkretny krok. I tyle. Zobaczcie, cztery kroki, cztery proste kroki. W, może teraz, kiedy opowiadam o tym kilka minut, to może wydawać się um, długie i trudne do zastosowania. Natomiast stosuję tą metodę od wielu lat i, i od wielu lat polecam ją też moim klientom. I to, co Ci bardzo polecam, to regularne praktykowanie. Jeśli za każdym razem, kiedy poczujesz jakąś silną emocję i będzie się i w tym stanie będziesz musiał podjąć jakieś działanie, spróbuj sobie praktykować te cztery kroki, a dojdziesz, jeśli będziesz robił to codziennie, to nawet kilkaset razy dziennie, bo często jesteśmy w takich sytuacjach, to wypracujesz sobie to podejście do zastosowania w ciągu dosłownie kilka sekund, a czasem milisekund, bo przełączenie się między tak czuję i wiem, co czuję, do małego kroku, wtedy, kiedy masz to wypraktykowane, zajmuje naprawdę bardzo mało czasu. To tylko od Ciebie zależy, ponieważ rzecz, zmiana dzieje się z wdrożonych rzeczy, a nie z przeczytanych i z przeczytania i zainspirowania się, tylko z wdrożenia tego w praktykę. I tak też, i to jest też punktem charakterystycznym moich filmów i kontentu, który wjeżdża na grupę Agile H R teraz, że zawsze na koniec zostawiam Cię z jednym konkretnym pytaniem, które za chwilę Ci wyświetlę. Natomiast teraz żegnam się, dziękuję Ci bardzo za uwagę i mam nadzieję, że ten film i to, co Ci podrzuciłam, będzie dla Ciebie szczególnie ważne w dzisiejszych czasach. I może też nie tylko dla Ciebie, ale również dla Twoich pracowników, więc jeśli możesz, podziel się z nimi tym kontentem, dzięki temu będą sobie lepiej radzić z emocjami, których mamy ostatnio aż nadto. Dzięki śliczne. Jeśli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału na YouTube, to koniecznie to zrób w linku poniżej. Do zobaczenia we czwartek na Agile H R Teraz.
na konkretnym, kolejnym kontencie. Oczywiście do grupy możesz dołączyć już teraz, nie musisz czekać do czwartku. To co? Ja Cię zostawiam z pytaniem i widzimy się na Agile H R teraz. Do zobaczenia. Cześć!